Siema moi kochani, właśnie sobie teraz sobie grę włączyłem. No i właśnie ten, włączam sobie jakąś planszę. A, tu właśnie ten ciasta trzeba. Dobra, dobra, ej, to musi być chyba tak. Później musi być tak. No i wiadomo, pierwsze ciasto zrobione. E, dawajcie takie trudne. To ja nie wiem, czemu tu od razu długie, ale... Co to jest? W ogóle to jest jakaś nubska gra. Po prostu, że... No, czy to już jest to samo ciasto? Bo już mnie to... No co jest? A pierdziele, jakie... Ej, czy wy widzieliście, jak to wstało? Kurde, jeszcze mi dwa zostały do przetransportowania. No właśnie jakieś... O, takie to jest łatwe. Nubskie to jest, bo od razu wiadomo, że jeden kolor. Do widzenia, to już jest koniec gry. To jest właśnie koniec planszy oczywiście. A w dupie, co to za głupoty wyskakują, menu główne. Tu już będzie... O, tu będziemy musieli rozpoznać, dobra. Na pewno to jest to, to i to. Za pierwszym razem! Za pierwszym razem! Ja pierdzielę, naprawdę. Za pierwszym razem. A nigdy mi się nie udawało, tylko za pierwszym razem. dwudziesta trzecia trzydzieści siedem. Nie. Ale to już, to już kiedy grałem. O tutaj. Jakiś to grałem. Zero, przecież to jest tutaj. Dobra. Zero, gdzie to? Zero, przecież tutaj to jest. Dobra, czapeczka. Dobra, ten drugi gdzie? Dobra. To. No. Po prostu następna gra przeszedłem. Przeszedłem. No i napiszcie mi w komentarzach, którą mam w tą samą i którą mam pierwszą planszę. E, ja sobie jeszcze raz zagram. To jest super. Bo powiedzcie mi ludzie, dlaczego tutaj tego nie ma. No nie myślę, że to... Tutaj coś. Czekajcie. O, czapka. No, za pierwszym razem chociaż nie. No, zgadłem. Okej. Dobra, tutaj będzie ten... Nie. Gdzie ten strój był? Napiszcie mi w komentarzach, gdzie był właśnie ten strój. No. O, tutaj właśnie jest ten... Czekajcie, tu jest serduszko, tu? Nie. Tu jest czapka i tutaj. Czyli jedynie tutaj, tutaj, tutaj. No i tutaj, moi drodzy.
Przechodzimy właśnie, oczywiście przeszedliśmy tą grę. Jaką grę? Planszę. Dobra, idę w to. Pewnie znowu to samo, dziękuję, do widzenia. Aha, czyli nie. Dobra, czyli wiadomo, że będzie to. To pewnie. No to jedynie to. I w dupę. No i w dupę za, za trzecim razem dopiero. A wcześniej to za pierwszym razem. Dobra, moi kochani, ja sobie po dwa razy zagram w te planszy. A nie, to już jest naszykowane od razu. Bo już myślałem, że już... Za... Patrzcie, jak to obsikowuje. Ty, zakleja to nawet. To już wejdę. No i do widzenia. Mnie zastanawiam, dlaczego to jest to jedno. Naprawdę musi być to samo serce. Dobra, patrzcie, jak to się robi. Normalnie to się robi. W dupę mnie pocałujcie, bo najłatwiejsza gra i najłatwiejsza plansza, no chociaż nie wiem, czy dla was, ale dla mnie to jest pes, P H, pestka, bo przepraszam, bo pestka to jest dla mnie, że kurde. No i to już jest koniec. Moi kochani, z tego odcinka może być na tyle oczywiście. A nie jeszcze, kurde. Jeszcze, żem ten, kurde. Naprawdę. Ty od razu tu już? Dobra, moi kochani, to już jest tego koniec odcinka, bo już wszystko zrobione. Pa, pa, kochani! Dobra, jeszcze sobie tutaj ten powłączam. To pa, pa, kochani!